Cześć, tu Rafał. Chciałem nagrać nowy film. Dzisiaj jest 19 kwiecień 2020. Niedziela. W polu jest bardzo sucho. Film będzie o Claasie. Claas Axos 320, rok 2011. Ciągnik jest czterocylindrowy z turbo o mocy 86 koni mechanicznych. Jak na razie się nie psuje. Jakieś tam małe, powierzchowne przecieki. Posiada klimatyzację, sprężarkę na pompie rotacyjnej. Filtr powietrza bardzo dobry. Chyba najlepszy na rynku, jest w innych traktorach też. Rewers mechaniczny z kogutem opadłym. Kogut opada po wstrząsach. Na sprężynie jest. Teraz zapalę silnik. Motogodzin 2107.
Świeci się napęd przedni, bo jest włączony. Tutaj się go wyłącza. Podczas zapowietrzenia układu paliwowego jest nie problem go odpowietrzyć, bo jest pompka elektryczna zasilająca. Silnik Perkinsa. Dobry silnik, nie mam co narzekać. Skrzynia pięciobiegowa z wolnymi i szybkimi. Także 10 biegów jest do przodu, 10 do tyłu. Ładnie wchodzą, bez niczego. Rewers mechaniczny. Ciągnik bez półbiegów. Bardzo prosty, bez zbędnej elektroniki. Ma komputer. Bo w tych latach to już wszystkie ciągniki mają komputer. Dwie pary wyjść hydraulicznych. Podnośnik. Rączka była krótka, ale została przerobiona na dłuższą, bo ciężko przestawiać. Oczywiście trzeba, żeby zapalić, trzeba na luz. I chodzi. Bardzo dobrze chodzi, nie kopci, oleju nie bierze. Sprężarka chodzi na okrągło, no i to jest właśnie problem, że chodzi na okrągło. Nie da się jej wyłączyć. A powinno się ją wyłączyć, byłaby dłużej choć sprawna. Pedały. Sprzęgło. <laughs> Pedały, nie? Sprzęgło. Hamulec. <clears throat> Hamulec mechaniczny. Tu na środku jest blokada tylnych kół. Powinno się wcisnąć i powinien trzymać pedał. Po przyciśnięciu hamulca powinien odskoczyć, ale niestety to się zepsuło. No i trzeba, jeżeli się blokuje koła, trzymać to cały czas. Nie wiem, dlaczego ten pedał jest taki. No nie znam się na pedałach. Trzeba byłoby się jakiegoś pedała zapytać. No. Wyłączę silnik, bo hałas. Ogólnie kabina jest cicha. Tu się przekładam na biegi wolne. Szybkie. Gdzieś słyszałem, że to są wadliwe skrzynie, ale ja nie narzekam na tą skrzynię. Siedzenie pompowane. Jego wada z włączaniem wałka odbioru mocy. Tak jak mówiłem przy renówce, że to jest wada fabryczna. Sprzęgło od wałka i przestawiamy dźwignię na 540. Jest włączony. Teraz, żeby wyłączyć, daję na N, ale nie jest wyłączony. Muszę przestawić na 1000 i z powrotem na N. Tak samo z Eco. Do przodu na 1000 i na N. Nie wiem, czy tam jest zabezpieczenie wypadło w środku. Nie słychać tam żadnych szmerów. No, pokazuje, że jest wałek włączony, no bo jest sprzęgło włączone. Pokazuje na liczniku prędkość poruszania się ciągnika i prędkość wałka, obroty wałka. I na jakim zakresie jest eko, czy 500, czy 1000.
Tu jest specjalna lampka na bok. Jeszcze jest taka jego wada, że w nocy mało widać. Lampy boczne te świecą do kabiny i widać tylko do przodu, a z boku nic. W zasadzie nic, prawie że nic. Dlatego tu dałem taką przesłonkę i widać lepiej. Z tamtej strony nie ma i widać gorzej. Siedzenie pneumatyczne, lekko wytarte. No ciągnik już ma 8 lat, o, 9 lat. Jeszcze jest akumulator pierwszy. Dycha. No zimą są lekkie problemy z zapaleniem, bo już akumulator jest stary, ale jak długo nie chodzi. Ale jak chodzi co trzeci dzień, czy co czwarty, to nie ma problemu. Tu jak mówiłem, z tym wałkiem tak samo jest jak w renówce, jest taka sama dźwignia. Talerzówkę nie ma problemu podnieść, a waży ponad tonę i jest długa. Ale już są objawy po 2000 opuszczania maszyny. Przedtem tego nie było. Przecieki, coś tam z hydrauliki sączy. No, nie będę tego naprawiał, bo serwis za takie przecieki bierze tysiące. A oleju mało ubywa. Jest zapłon włączony i pompka chodzi. Bardzo dobre są te drzwi, bo można jechać z otwartymi drzwiami i się nie machają, nie wchodzą na błotnik. Żałowałem, że kupiłem z niską kabiną, bo to jest niska kabina, ale teraz nie żałuję, bo te drzwi są super. Tu jest klapka, żeby zamknąć drzwi.
Filtr zamiennik LF 699 do Perkinsa. Kosztuje u nas w sklepie 50 zł, a w serwisie dawno nie kupowałem, ale płaciłem około 200 zł. Jest to silnik bardzo dobry, bo nie jest na common rail. Nalałem niechcący paliwa z wodą i traktor stanął. Filtr zmieniłem, separator wyczyściłem, odpowietrzony, śrubka, włączona pompka, sam napompował paliwo, traktor odpalił. Żadnych objaw uszczerbku. No, można powiedzieć po roku tu zaczął się na wężu olej sączyć. Kupiłem kropkę, zakleiłem, do dziś jest. Następna jego wada, tłumnik. Jest popękany i to się dosyć szybko popękał, bo jeszcze podczas gwarancji, ale ja tego nie zauważyłem, a po gwarancji zaczął się machać. Ciężko jest go pospawać, bo trzeba go całego wyciągnąć, a to jest dużo pracy. Tam jest taki mały uchwyt, ale będę zakładał adaptację do tura. W końcu to zrobię. Bak 160 litrów. Jak chodzi o Perkinsa, że Perkins mało pali, to wcale mało nie pali. Podczas wywozu pszenicy przyczepa około 8 ton, zboża, odległość 40 km, tara się zmniejszała o 20 kg. To podejrzewam, że 20 kg spalił, 20 litrów. To nie jest mało, gdzie z powrotem jechał, można powiedzieć, pusto, a wcale go nie cisłem na 40, bo żeby na 40 jechać, to musi mieć 2300 obrotów, a uważam, że to jest za dużo. Nie jadę więcej niż 25, 30, to nie spieszę się.
Polecam zakup nowego ciągnika, bo jak się naoglądałem u korbanków od naprawy starych, to dziękuję, że za małą naprawa osi 10-15 tysięcy. Wymiana uszczelki pod głowicą 5 tysięcy. No kupę roboty, no jest tutaj co odkręcać. A wiadomo, że fachowcy mało nie biorą. U nas grzebki biorą 5 dych na godzinę. Serwis u Ambrożego bierze 180. No, po wielkich płaczach zmniejszy na 120 netto. No tu takie się można powiedzieć, że się pompa poci. Nie jest tak czyściutko jak w John Deere, w niektórych John Deere'ach. Filtr ssący, filtr od hydrauliki. To są te dwa filtry. Tutaj filtr paliwowy i filtr separator od paliwa. Chciałbym tutaj dodatkowy filtr, ale nie mam pojęcia, gdzie go włożyć, ten filtr plastikowy. Przydałby się. Napęd się włącza elektrycznie. Hamulce z przodu to są na takiej zasadzie, że blokuje przednią oś. Nie ma tarcz, nie ma nic innego. Po prostu gdzieś tam blokuje. Nie wiem do końca jak, ale blokuje. Bo podczas hamowania załącza się przedni napęd. Zapraszam do oglądania filmów, bo jak na dzisiaj to jest, mam 3 filmy. Jeden ma 15 oglądnięć, drugi ma 3, a trzeci ma 1. No to jest aż wstyd, no normalnie. Kiedy ja oglądam dużo filmów i komentuję i ani jednego komentarza, żeby choć był jakiś niedobry, żeby można było coś odpowiedzieć. A tu nic. Jakby wszyscy mieli moją robotę gdzieś. A sam bym przed kupnem ciągnika chciał oglądać film o takim ciągniku, żeby nawet ktoś coś powiedział. Tylko mu może powiedzieć prawdę ten, kto użytkuje.
Nie przypominam się, co by tu było jeszcze złego. Opony nie są za dobre. Tu najechałem na bok, na mur. Coś podobnego do tego. Na kant. Czy na kant, czy nie na kant. I opona pękła. Stuwa robota. I to jeszcze na gwarancji. Jak do dzisiaj jest, ale jak długo to nie wiem. Już zaczyna puchnąć. A opona taka będzie z 2000 jak nic. Jak nic. Zamkniemy mu mordkę. Prezentuje się ładnie. Uważam, że jest dużo lepszy od Zetora. Szkoda, że już nie ma takich silników na pompie rotacyjnej. Tylko wszędzie pchają ten Common Rail. Bo niby on mniej pali. No pali mniej. Spali 10 litrów mniej. W życiu spali dwie beczki mniej, a naprawa 10 tysięcy. Więcej. Albo i dużo jeszcze więcej. Jestem z Dolnego Śląska. Nagram jeszcze o tej talerzówce, ale nie dzisiaj. Piszcie, jak u was w polu, czy sucho, czy się spodziewacie deszczu, czy nie, bo u mnie na Dolnym Śląsku jest sucho. Były mrozy, ani kropelka nie popadała. Śmigus dyngus, nic. Posiana kukurydza, przywałowana, ale potrzebuje deszczu. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania. Cześć.